I właśnie od takich doświadczeń rozpoczynają się Boże drogi. Rozpoczyna się to zamieranie, pozorne zamieranie rzuconego ziarna Bożej prawdy w naszym sercu. Zaczyna się robić po prostu trudno, po ludzku mówiąc, coraz trudniej. A jeśli się faktycznie zaczyna robić coraz trudniej, jednego możemy być pewni, że Bóg nas nie opuścił, bo On nigdy nie cofa swoich obietnic, tylko zaczyna nas próbować, zaczyna nas doświadczać, zaczyna sprawdzać, czy aby to ziarno nie zostało rzucone nie w to miejsce, co trzeba. I wtedy zawsze możemy znaleźć drogi, miejsca, w których nawet jak zaczyna nam być coraz ciężej, możemy się z Nim spotkać. Pierwszym takim miejscem zupełnie niezwykłym jest miejsce obok Maryi i Jana pod krzyżem. Jest to miejsce, w którym przychodząc z prawdziwą wiarą w Jego śmierć i zmartwychwstanie, możemy dostrzec na tym krzyżu piękny obraz. Kiedyś widziałem taki obraz, raz jeden, jedyny. Miałem zresztą ogromne szczęście go odnawiać w swoim rodzinnym kościele parafialnym. Przeżyłem tam dwadzieścia lat i tego obrazu nie widziałem, dopiero kiedy przyszło mi go odnawiać. Otóż był to obraz przedstawiający zesłanie stygmatów na świętego Franciszka. I artysta bardzo odważnie przedstawił postać Chrystusa. Otóż tenże Chrystus na krzyżu nie miał już dłoni przybitych do krzyża. Był dalej na krzyżu, ale dłonie, całe ręce miał wyciągnięte w dół, skierowane do Franciszka. Były to ręce zapraszające, ręce ofiarowujące. I o tym mówi następny tekst, abyśmy spróbowali właśnie z Maryją, z umiłowanym uczniem Jezusa, Janem, a co najważniejsze, z moją siostrą i moim bratem, obok mnie siedzących w tej chwili, Obok mnie żyjących gdzieś tam w naszych domach, w naszych rodzinach, żebyś, żebyśmy potrafili tak głęboko w sercu uwierzyć w to, że możemy tak się wziąć za ręce i tak razem pójść, stanąć pod krzyżem i powiedzieć: co chcesz, Panie, to zabierz. I co chcesz, to daj. Bo Twoja wola niech się wypełnia w mym życiu, a nie moja. A nade wszystko zabierz ode mnie wszelkie zło. Bo przecież pozwoliłeś się przybić do krzyża wyłącznie za moje zło, za mój grzech. A więc zabierz ode mnie. Zabierz ten grzech. Pozwól go przybić. A mnie pozwól spod krzyża odejść wolnym. Odejść świętym, bo za to umarłeś. Tak po prostu umiłował i poszedł na krzyż. Na ziemię Ojciec Niebieski w swojej bezgranicznej miłości posłał na śmierć Syna swojego dla odkupienia grzechu ludzkiego. Pod Twoim krzyżem staję, Panie, dziś z Maryją Matką i wybranym uczniem. Pod Twoim krzyżem staję, Panie, dziś siostrą mą umiłowaną i z mym bratem. Nanaj, nanaj, ta da na, na, naj. Z dziewicy Maryi w stajni zrodzony, bez królewskiej na głowie korony, przed Poncjuszem cierniową mu włożono, aby prorockie pismo się wypełniło. Krzyżową drogą idziesz, mój Jezu, cierpiący wśród niewiast płaczu i na Golgocie przybity do drzewa, oddając swego ducha skonasz.
Pod Twoim krzyżem staję, Panie, dziś, z Maryją Matką i wybranym uczniem. Pod Twoim krzyżem staję, Panie, dziś, z siostrą mą umiłowaną i z mym bratem. Na, naj, na, naj, na, na, naj, naj. Z martwych powstałeś dnia trzeciego z rana, wyjednawszy nam moc zbawienia, abyśmy w Tobie żyć mogli wiecznie, odnajdując utracone w raju szczęście. Pod Twoim krzyżem staję, Panie, dziś, z Maryją Matką i wybranym uczniem. Pod Twoim krzyżem staję, Panie, dziś, z siostrą mą umiłowaną i z mym bratem. Na, naj, na, naj, na, na, naj.